Elo, elo 320, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Indigralny.
Oraz Legion.
A przed wami 21 materiał z gry Saints Row The Third.
Remastered.
Dokładnie tak, w poprzednim odcinku wykonywaliśmy zadanie Konwój Pułapka od Pierce'a, a dzisiaj wykonujemy sobie nauka komputera od Kinsey. Lecimy.
Figured you would call.
The Deckers are a bigger problem than we thought. I need something to stop them.
I finished my analysis of the Deckers' network and infrastructure and determined the needed processing power and hardware requirements for accessing their mainframe.
Uh-huh.
I've worked really hard and know what we need to go after the Deckers.
Fine. Where do you need me?
Well, my place has all the data. I guess you could come here. I mean, makes sense, right?
I've seen your place before, Kinsey.
Not my inner sanctum.
Right.
<laughs> Dobra. Dobra, gdzie jest moje lotnisko?
Hej, no co jest?
Nie mamy lotniska.
Przed misją się nie da? Co za chamy, dobra.
Geronimo!
O kurde.
Wow! Ale zdążyłem. Mogę sobie auto z garażu? Dobra, mam lepsze.
Ej, nie wiem.
No nie, do śmieciarki mi wsiadł, co jest?
Dobra, ja biorę taksi i tyle.
Ja sobie biorę torcza.
Jakąś jeszcze muzykę dać. O kurde!
Dobra, ja może wyłączę muzykę, bo ostatnio za muzykę w samochodzie dostałem prawa autorskie.
Sobie dam klasyczną.
Za Satisfaction i za tego, Kanye Westa.
<laughs> Kejnizach.
Kanye Zachód.
Ja właśnie mam zawsze bekę, jak tłumaczę to angielskie, <laughs> wiesz, imiona jakieś. Bo jak jest ten Matt Miller, to jest Mateusz Miller.
Mateusz Miller, Matthew Miller.
No.
Czekaj, kupię sobie kasyno Chupacabra.
Eddie Kilbane. Edzio Kilbane.
Edzio Kilbane.
No nie?
Edward Kilbane. Epet Kilbane. Dobra, to ja sobie zahaczę o sklepik z bronią.
Bożydar.
Zanim dojdziemy do Kinsey. Albo dojdziemy...
W sumie propos wydawania pieniędzy, to ja może wydam sobie na jakieś zdolności w sumie.
Ja to nie wiem co z tymi zdolnościami, ale na pewno granaty kupię, na pewno bomby elektryczne.
W sumie to sobie sklep tutaj kupię.
No. O, ammo do rakietnicy na maksa.
Dobra, i co mogę kupić zamiast tej dennej snajperki? Nic. To zostawiam tę snajperkę. A zamiast rakietnicy? Nic. Zamiast karabinu jakiś karabin laserowy? Nie. To jest jakiś karabin stagów. No nic, żadnej ciekawej broni tu nie ma, więc pozostaje mi tylko ulepszyć je. Więc ulepszam mój pistolet. Nie, nie, pistolet nie będzie ulepszony. Może PM jest na maksa, dobra. To może ten karabin, czasem z niego strzelę, to sobie go ulepszę.
Uhuhu. Znalazłem dosyć ciekawą umiejętność zdolności gangu, skasowanie kosy. Kiedy zadzwonisz, pozbędziesz się całej kosy u gangów.
No widzisz. Dobra.
Dostawa pojazdów? Kurna, to potrzebuję.
Ulepszyłem karabinek na maksa. No i zostawiam sobie to.
O, ej. Ej, no teraz to ja mogę dzwonić sobie po pojazdy.
Co?
Elegancko.
Aż mi <laughs>
Czekaj. O, jest, jedzie. Mój Nightblade.
Dobra, to ja wsiadam do twojej taksówki. I jedziemy do Kinzie. Jeszcze sobie kaskę odbiorę. Oh yeah.
To odbierz, odbierz.
Odbieram. Może w kolejnym odcinku zajmiemy, albo po kolejnym odcinku zajmiemy się jakimiś zadaniami pobocznymi, żeby trochę tą mapę poczyścić.
No, fajnie by było.
Bo ostatnio ciśniemy tylko fabułę główną, to byśmy mogli właśnie, nie wiem, zarobić tak po prostu, no, jakiś chaos, jakieś tam przekręty porobić.
Jakiś chaos. <laughs>
Czołgi, nie czołgi, jeszcze mamy pancerny chaos do zrobienia, tylko jeden zrobiliśmy.
No, albo profesor Genki.
No. No co jest z tym AI?
Czyżby ktoś w ciebie wjechał?
No jakiś gościu się na mnie uwziął.
Dobra, już powinienem być na miejscu.
Dobra.
Dobra.
Zajebiście.
You can hit the light.
It's homey.
I don't see a bed.
Sleep is forbidden.
What the fuck did the Deckers do to the chopper?
Matt must have hacked into its flight computer and fried it with an EMP.
You can do that?
You can do a lot worse. If Matt gets the Decker Usenet plugged into its central power grid, it's... Trust me, it's bad.
So how do we nail the Deckers?
If I could worm into their mainframe, I'd do all sorts of naughty things. But I don't have the gear for that.
What would you need?
Something like this. That's one of the most powerful learning computers in North America, and Stag's got one.
Thanks for the tip, Agent Kensington.
Ah, damn it!
Wait, that punk kid is Matt?
That punk kid is the cyber god who just crashed your helicopter. Cheers.
His people are probably halfway to the computer by now. Go!
Dobra.
Pierce oczywiście w swoim świecie.
No. Trzeba powstrzymać tego emosia.
Wyobraź sobie, jakby w tym laptopie zamiast Mata wyskoczyła nagle matka, która mówi: Córko, co ty takiego robisz?
<laughs> Nie spałaś już 5 dni.
<laughs> Dobra.
Ej, nie, ale ja nie wiem, jak ona może żyć bez snu.
Kinzie, where's the computer?
At the SAG PR Center. Hurry!
Wyobraź sobie na takim, kurde, kompie odpalić cyberpunka.
No.
Wszystko na ultra.
Tak. Za
Jak ty jedziesz?
niedługo my takie będziemy mieli komputery. Zamiast będzie wielkiej obudowy, będzie wielka serwerownia pod biurkiem.
No.
Klikasz przycisk i cię...
Punk like Miller. You kidding?
<laughs> Klikasz przycisk i...
My helicopter crashed.
That sounds like you lost to me.
Go on, laugh it up.
Klikasz przycisk. Nawet ten kał będzie się cyfrowo teleportował do tego. Do toalety.
Ej, 5 komputerów w jednym.
Tak. Klikasz sobie przycisk i nagle cyfrowo się pojawiasz w innym miejscu. Masz na wyciągnięcie ręki całą kulę ziemską, a nawet cały kosmos.
Masz wbudowany ten generator robotów.
There yet?
Get there.
I don't want that little bastard beating me again.
Don't worry, he won't.
Dobra, musimy...
Kinsey's a little high-strung, don't you think?
For someone who spends most of her time glued to a monitor, I'm surprised she's still standing.
No nie!
<laughs> Brawo!
To AI, naprawdę.
Musimy dorwać tego emolutka.
No. Szkoda, że żadnego samolotu tutaj nie było, albo helikoptera, chyba lotniska nam się zepsuły.
Ajajaj.
No, jak nie Kinzie, to lotniska poszły spać. Dobra, no spokojnie.
Niż my tam dojedziemy, to nie ukradną ten komputer.
Zaraz nam nasze fioletowe autko wybuchnie. Spokojnie, mów mi Drive Mistrz.
Drive mistrz. Po prostu ciebie wyobrażam w takim po prostu jednej części szybkich i wściekłych. <laughs>
Nagle dostaję mandat za produkcję takiego filmu.
Staję przed sądem.
O, fajnie, policja nas goni.
Well, I guess we're crashing then.
Dobra. O Jezu, pamiętam tą misję. Jak grałem w trójce, to non tutaj nam z kolegą serwer wywalało.
O kurde.
Co chwilę go wywalało i co chwilę 2 km musieliśmy jechać.
I'm going for another ball.
Okej, ja mam wybuchową amunicję, więc jest zajebiście.
O kurde. Do czego to jest ulepszenie?
Do pistoletu zwykłego.
Pierdolisz.
I zajebiste to jest, podoba mi się. No to nieźle.
Motow!
Czy ja tej lokacji nie było w czwórce przypadkiem?
Nie wiem. Nie pamiętam.
Tutaj na środku nie stał
Can't tell one thing from the other. Where's the bloody computer?
Co?
pewien robot?
Te w sumie?
Ten taki kulkowaty robot?
Chyba coś było.
Z takim miękkim z tyłu. <laughs>
A! Mhm.
Go home, Matt, and take your little Deckers with you.
Well, someone's a sore loser, Agent Kensington.
You haven't won yet.
If you're referring to your two pawns, they're too late.
We'll see about that.
What's to see, except the epic failure that is the Saints?
A bit overconfident.
I'm the one who got here first. I'm the one leaving with the computer.
Yak, yak, yak. Get a job.
No dobra.
The Deckers are loading my computer in the garage.
Bitwa hakerów.
Get moving.
<laughs>
How'd you know that?
I hacked the security feed.
Let's get our asses up in there. Just couldn't handle us.
Ej, już wiem, dlaczego Tivolt mówił, że pistolety z wybuchową amunicją w trójce są takie dobre. Bo w czwórce nie ma takich efektów jak tutaj.
O kurde!
Kinsey, truck's on the way, but we got company.
Dobra.
I called you reinforcements for you guys.
O, ukradnij czołg. World of Tanks.
O! O!
No, don't you dare.
Ja kieruję.
I don't want that thing anywhere near my computer.
Kurde, nie! Jest!
Don't worry, love. Tank is off limits.
Szkoda, że nie widzisz, co mam.
Of course not. Have you gone mental?
Co? Co ty masz?
Taki mam młotek! Yeah!
Pokaż. Pokaż, co możesz nim robić.
Czekaj, daj mi tą policję.
O kurde, nieźle.
No to jest od tych, wiesz, tych typiar na rolkach.
No wiem, o tych No wiem, tych smerfów niebieskich.
Dobra, wsiadam.
No wsiadaj do mojego czołgu i wjeżdża działko.
Kurde. <laughs> Czemu postać jest taka głupia?
Okay, following the truck on the street cams and...
Tak to się robi.
God, what the hell are you doing?
Dobra.
Going after the truck?
I said don't use the tank!
Do widzenia.
What if we don't use Kinsey, you're breaking up.
O kurde.
No one You're just using your mouth to pretend like you are.
I can't hear you, kids.
Ugh. Use the machine gun then, not the cannon.
You think she's mad? Saints can't lose.
I czołg nam się pali. A nie, to ten samochód.
Nie, to jest samochód. Ale w koła oczywiście.
A koła... Nie, to nie jeszcze...
Ja lekko to robię, lekko. Ja nienawidziłem właśnie tej misji.
No strzelam w koła, no. To ty się strzelaj z tego, bo ty masz lepszy karabin.
No ale jak mam w koła trafić, jak my jedziemy z tyłu, a nie obok.
O, i już jedno zniszczę.
Dobra, druga strona, druga strona.
Shit, the Deckers are trying to slow us down.
O!
Aha, udało się?
Jest, chyba.
Powiedz, że tak. O, udało się.
Jest.
Oh, man.
So you're set, right?
Almost. I need
FBI.
I'll give you $50. Pick out a nice one.
Funny, I'll explain it all once this thing's set up.
Oh yeah, udało się. 10 tysięcy się powinno dostawać za każdą misję.
<laughs>
Bo tam...
Teraz będzie http dkerzy gin.ci.
Bo w czwórce jak była jakaś bardzo długa misja, to 2000 dostajesz. A tutaj 10 tysięcy za misję, która trwa 10 minut.
Aha.
No dobra, to na tyle w takim razie.
No, chyba.